Witam Cię serdecznie na moim kanale Jowita Yoga. Ja jestem Jowita i na dzisiejszy poranek przygotowałam dla Ciebie krótką sesję medytacyjną. Na początku troszeczkę rozciągniemy nasze ciało, tak żeby pobudzić je do życia po nocy, a następnie usiądziemy do prostej, krótkiej i bardzo przyjemnej medytacji, tak aby wyciszyć się i pozytywnie rozpocząć dzień. Zapraszam. Zacznij kładąc się na plecach i poskręcamy sobie tutaj odrobinę ciało. Wyprostuj lewą nogę, przyciągnij prawe kolano do serca. Połóż lewą dłoń na zewnętrznej stronie prawego kolana. Prawa ręka jest wyciągnięta do boku i skieruj prawe kolano w lewo do podłogi. Odwróć głowę w prawo i delikatnie dociskaj prawe kolano do podłogi, żeby pogłębić ten skręt w górnej części pleców. I z następnym wdechem wróć prawym kolanem do centrum i odłóż nogę do maty. Zmieniamy stronę, przyciągnij lewe kolano do serca. Połóż prawą dłoń na zewnętrznej stronie lewego kolana. Lewa ręka jest wyciągnięta do boku i skieruj lewe kolano w prawo do podłogi. Odwróć głowę w lewo i wróć do centrum. Przyciągnij obydwa kolana do klatki piersiowej. Przekręć się na bok i podeprzyj się do góry, aby usiąść. Polecam Ci usiąść na poduszce, bloku lub kilku książkach tak, aby biodra były wyżej niż kolana i aby było Ci wygodnie. Jeśli chcesz poprawić włosy czy ubranie, zrób to teraz, żeby nie rozpraszać się niczym podczas medytacji. Sprawdź, czy siad skrzyżny jest dla Ciebie komfortowy. Jeśli nie, możesz spokojnie usiąść na piętach.
Z wdechem wypchnij klatkę piersiową do przodu, z wydechem zaokrąglij plecy. Wdech, klatka piersiowa do przodu. Wydech, zaokrąglij plecy. I jeszcze raz wdech, serce do przodu. Wydech i okrągłe plecy. I teraz zatocz biodrami koło w prawo, do tyłu, okrągłe plecy, w lewo, do przodu. I powtórz ten ruch jeszcze dwa razy. Ruszaj całą klatką piersiową i biodrami. I zmień kierunek i zatocz takie trzy koła w przeciwnym kierunku. Upewnij się, że siedzisz wygodnie, biodra są wysoko, kolana nisko, dłonie leżą na kolanach. Zamknij oczy i weź głęboki wdech nosem i mocny wydech ustami. Z samego dna płuc wdech nosem aż do żeber, do klatki piersiowej, do gardła i wydech ustami. Jeszcze raz mocny wdech nosem i teraz zatrzymaj ten wdech na kilka sekund. Trzymaj, trzymaj i mocny wydech ustami. Zatocz dwa koła barkami do góry i do dołu. Kręgosłup jest prosty. Teraz postaraj się już więcej nie ruszać i zostań w tej pozycji, w której jesteś. Jeśli chcesz poczuć się mocno na ziemi, mocno po niej stąpać, jeśli twoje życie jest nieco chaotyczne i czasem wymykać się spod kontroli, trzymaj dłonie wewnętrzną stroną na kolanach. A jeśli czujesz się ciężko i ospale i potrzebujesz trochę uniesienia, niech twoje dłonie będą skierowane ich wewnętrzną stroną do góry, aby zaprosić nową energię do twojego życia. I teraz obserwuj twój oddech, jak wdychasz powietrze i jak je wydychasz. Nie wymuszaj tego oddechu, nie staraj się, aby był dłuższy czy krótszy. Nie zmieniaj go w żaden sposób. Zwyczajnie obserwuj go, kiedy przychodzi, wypełnia cię i kiedy odchodzi z taką samą łatwością, z jaką przyszedł.
Oddychaj swobodnie. I być może zauważysz, że po jakimś czasie twoje myśli zaczną odchodzić. Ciężko jest utrzymać skupienie, utrzymać koncentrację na oddychaniu. Więc kiedy różne myśli zaczynają do ciebie przychodzić, z taką samą łatwością, z jaką przychodzi oddech, pozwól im przyjść. I z taką samą łatwością, z jaką oddech odchodzi, pozwól myślom również odejść. Bez trzymania się żadnej myśli, po prostu obserwuj je bez przywiązania. Ludzie mają około sześćdziesiąt tysięcy myśli dziennie, więc gdy zwolnimy chociaż na dziesięć minut dziennie, po prostu podążając za oddechem i koncentrując się na nim, może będziemy mieć w zamian pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć myśli na dzień. Za każdym razem, gdy tracisz skupienie, wróć do oddechu. Poczuj go, jak wypełnia twoje płuca. Cała twoja górna część ciała rozszerza się. Twoja klatka piersiowa unosi się, żebra się rozszerzają, a z wydechem wszystko się opróżnia. I teraz przenieś swoją świadomość do koniuszków swoich palców i poczuj ciepłe uczucie w palcach. Poczuj w nich rosnące poczucie ciepła, które wędruje od koniuszków palców do dłoni, do ramion. Wyślij to ciepło do klatki piersiowej i do twojego serca. Poczuj to ciepło od twoich palców aż po same serce. Każda myśl, jaka się pojawi, niech będzie dla ciebie jak chmura. Zauważ ją i pozwól jej odpłynąć.
Bardzo powoli, trzymając zamknięte oczy, złącz razem dłonie naprzeciwko przestrzeni Twojego serca. Dociśnij dłonie do siebie i znowu poczuj to ciepło między Twoimi dłońmi. Przybliż kciuki do klatki piersiowej i poczuj ciepło bijące z Twojej klatki piersiowej. Delikatnie ukłoń podbródek do klatki piersiowej i z wdechem unieś głowę do góry i otwórz oczy. Mam nadzieję, że ta krótka medytacja pozostawi Cię w stanie ciepła, koncentracji i spokoju. Życzę Ci wspaniałego dnia. Dzień dobry. Namaste.